Czcigodni księża z księdzem dziekanem na czele, z obecności którego się bardzo cieszymy, podkreśla także to rangę, ważność tego dzisiejszego wydarzenia. Szanowni rodzice, szanowni świadkowie kandydatów do bierzmowania, droga kochana młodzieży, umiłowany w Chrystusie Panu. Dzisiaj mamy być świadkami, my świadkami, a wy bohaterami wielkiego, niepowtarzalnego wydarzenia. Niezwykła moc, nie ręką ludzką uczyniona, ma stąpić na tych młodych ludzi. Pochodzi ona z nieba, a na imię jej Duch Święty. Ten Duch jest niewidzialny, ale bywa tak, że daje człowiekowi znak, kiedy przychodzi. I tak było ponad dwa tysiące lat temu w Jerozolimie, kiedy uczniowie wraz z Matką Bożą zgromadzili się w wieczerniku. Takie było polecenie zresztą Pana naszego Jezusa Chrystusa. Mieli nie opuszczać Jerozolimy i czekać, czekać na tą moc. I w pewnym momencie dochodzi do niezwykłych zjawisk, które spowodowały, że ludzie się zbiegli. Bowiem wystąpił ogień, ogień, który niesie z sobą pożar. My wiemy bardzo dobrze, jakie spustoszenia dokonuje ogień. On jest w stanie zabić człowieka, jest w stanie w mgnieniu oka zniszczyć to, co człowiek przez całe życie w mozolu, w trudzie gromadził. To, co wypracował. Mało tego, przychodzi także i druga siła, to jest wiatr, powietrze. I znowu my mamy doświadczenie, my też wiemy, chociażby i z naszej polskiej ziemi, co to znaczą wichury, co to znaczy siła wiatru. I również ta siła, to powietrze jest w stanie zabić człowieka i dokonać straszliwych szkód. A tu przychodzą te dwie siły, przed którymi człowiek drży. Nie ma mowy o zniszczeniach. Więc widać, to było zjawisko tak niebywałe, że ludzie zaczęli biec na tamto miejsce, żeby zobaczyć, co się dzieje. To nam też mówi, że ta moc, którą wy, drodzy młodzi przyjaciele, macie otrzymać, Duch Święty, On panuje nad żywiołami tego świata. One mu są posłuszne. One nie są w stanie jemu się sprzeciwić. I nawet, tak jak mówiłem, ze swojej natury powinny dokonać zniszczeń, to w tym przypadku na rozkaz Ducha Świętego tych szkód nie wyrządzają. To mówi nam też o wszechmocy Ducha Świętego. Przychodzi więc ten Duch i człowiekowi daje znak. To teraz, to jest ten moment, ja na was zstąpiłem. Oni całkowicie się zmienili i z tych tchórzliwych apostołów wychodzą do ludzi, już się nie boją. Jaki będzie znak wam dany, drodzy młodzi przyjaciele? Jeden, jedyny. To jest namaszczenie waszych czół olejem świętym i słowa, które wypowiem. To jest ten moment. I przyjdzie ten Duch Święty, ten niewidzialny, i dokona w waszych duszach rzeczy, które też wy nie odczujecie, ale które są rzeczywistością. W życiu tak bywa. Są rzeczy, o których nie wiemy, nie zdajemy sobie sprawy, one istnieją. I On wyciśnie na waszej duszy piętno, którego już nikt nigdy nie będzie mógł zmazać, i dlatego sakramentu bierzmowania nie powtarzamy. Oznacza to, że ten Duch Święty już z tymi swoimi darami z wami będzie na zawsze. Ale powstaje pytanie, no dobrze, skoro mam taką siłę, która jest wszystko wiedząca, wszechmocna, która panuje nie tylko nad ludźmi, potrafi ich przemienić w mgnieniu oka, ale jednocześnie też nad tymi żywiołami przyrody, które wywołują kataklizmy, to jak to się dzieje, że nawet ci, którzy mają tego Ducha Świętego, już byli wybierzmowani, popełniają błędy, mylą się, potrafią pogmatwać swoje drogi życiowe w ten sposób, że odczuwają tego konsekwencje do końca życia. Też tak bywa. Jak to się dzieje, że nie potrafią walczyć ze złem, który jest we wnętrzu człowieka i z tymi siłami zewnętrznymi, złymi, które my określamy mianem, czy to szatan, diabeł, zły duch. I tu chciałbym wam, drodzy młodzi przyjaciele, odpowiadając na to pytanie, przypomnieć wydarzenie z Ewangelii, które dotyczy Pana naszego Jezusa Chrystusa. On około trzydziestu lat żył w Nazarecie. Tam wzrastał jako dziecko, tam też pracował, był cieślą, bo był taki zwyczaj, że ojciec przekazywał zawód synowi. Święty Józef, który był opiekunem, ten mu zawód przekazał. Notabene cieśla to jest bardzo trudny zawód, wymagający wielkiego wysiłku i także też żyzny fizycznej. I tak mieszka, powiedzielibyśmy, w tym ognisku rodzinnym przez trzydzieści lat. Mając trzydzieści lat idzie do świętego Jana Chrzciciela i przyjmuje tam chrzest i całkowicie zmienia sposób życia. Wychodzi do ludzi.
Zaczyna nauczać, zaczyna dokonywać niezwykłych rzeczy. My mówimy, że rozpoczął się okres działalności publicznej Pana Jezusa i trwał mniej więcej trzy lata, bo Pan Jezus zginął na krzyżu, kiedy miał trzydzieści trzy lata. I teraz co się dzieje? Zobaczcie. Idzie. Ewangelia mówi, że idzie do wszystkich. Nikt jemu nie jest obojętny. On na każdego jest zatroskany, chce dotrzeć do tych ludzi, wędruje więc po tych wioskach, po tych miejscowościach, po miastach obecnej Ziemi Świętej. Spotyka się z ludźmi, uzdrawia, mówi Pismo, chorych. Ewangelia podaje nam, że leczył wszystkie choroby i słabości. To znaczy nie było wirusa, który by mógł się mu przeciwstawić. Nie było bakterii, nie było schorzenia, kalectwa. On leczy wszystkie choroby. I to jest bardzo ciekawa też uwaga i warto to mieć na względzie, zwłaszcza teraz, kiedy jesteśmy po pandemii i próbowaliśmy sobie z tym malutkim wirusem niedostrzegalnym gołym okiem, tylko pod mikroskopem walczyć. I teraz idzie Pan Jezus i decyduje się przyjść do Nazaretu. Czyli do kogo idzie? W języku polskim jest takie kapitalne określenie. Do swoich. Bo tam są jego krewni. Tam jest jego rodzina. Tam są ludzie, dla których pracował, z którymi żył, z którymi się spotykał. Tam są jego rówieśnicy, z którymi jako dziecko się bawił. Tam są jego sąsiedzi, osoby też, którym wiele zawdzięcza. Idzie więc do tych ludzi, do swoich. No to myślimy, no to Panie Boże, jak Ty idziesz do tych osób, no to tam się będą dopiero działy cuda. Tam wszyscy będą uzdrowieni, nie będzie już nieszczęścia, płaczu w tym Nazarecie. Bo Ty, Bóg Wszechmocny, dałeś dowody tej wszechmocy, idziesz. I jesteśmy zszokowani. Co się dzieje? Ewangelia mówi, że tam się naprawdę, ale to naprawdę niewiele dokonało cudów. Pytamy się, co się stało? Pan Jezus wychodzi z Nazaretu, idzie, opuszcza Nazaret. Dlaczego, Panie Jezu? Szukamy odpowiedzi. Ewangelia, Pan Jezus sam przychodzi nam z pomocą. Otóż problem nie tkwi w Panu Jezusie, bo wychodzi z Nazaretu i znowu dokonują się te cuda, uzdrowienia.
Ludziom radzi, jak żyć, rozwiązuje ich trudne sytuacje, problemy, pomaga, wspiera, także i finansowo był trzos, z którego brali pieniądze, jak Pan Jezus otrzymywał, tam składał i później biedni korzystali, bo rozdawał te pieniądze biednym. To pytamy się, no Panie Jezu, co się stało, że ci ludzie zostali z tymi wszystkimi swoimi chorobami, problemami, trudnościami, z tym pogmatwanym życiem? Dlaczego? No byłeś obecny, o nich się ocierałeś tam w tym Nazarecie, chodziłeś po tych ulicach. I co? A Pan Jezus mówi tak, tylko w swojej ojczyźnie prorok może być tak lekceważony. A kiedy wychodził z Nazaretu, to powiedział, dziwił się ich niedowiarstwu. Problem gdzie tkwił? W człowieku, w tych swoich. Oni go zlekceważyli, nie okazali mu szacunku, oni nim pogardzili. Czyli stosunek człowieka do Boga wpłynął na to, że człowiek stracił. Dziwił się ich niedowiarstwu. To znaczy oni mu nie ufali, że on może coś dokonać niezwykłego, że on jest cudotwórcą. Nie, nie wierzyli, brak wiary. I teraz, kochani, idziemy do waszego młodego życia. Wy macie tą moc, żeby się nie powtórzyła historia tak jak wtedy w Nazarecie. Duch Święty jest z wami. Tylko od was zależy, czy skorzystacie z tej mocy. Czy będziecie z Bogiem rozmawiać, to co my nazywamy modlitwą. Czy skorzystacie z sakramentów świętych, poprzez których spływają na nas te dary z nieba, które my nazywamy łaskami. Czy nie będziecie budować w swoich sercach takich barier, które nie pozwolą dotrzeć światłu chociażby, które oświeca, które przestrzega przed niebezpieczeństwami, zagrożeniami. Tą barierą to jest grzech, bunt wobec Pana Boga. Pan Bóg mówi tak, ja zrobię inaczej. I wiara, mieć ufność w Jezusa Chrystusa. Tylko od was zależy. Wy macie tą moc. A czy z niej skorzystacie? Da Bóg. Amen.